Trzy mam tylko, mam tylko trzy depozyty. Dzisiaj trzy, trzy depozyty mi kasyno dało, więcej nie mam. Konop mi kurwa nie chce doładować, jebanie. Pieniędzy kurwa nabrał z wyświetleń i nie chce mi doładować. <laughs> Jest bonusik, dawaj go. X osiemnaście spinów kurwa, dobra, największa ilość spinów. Au, au, au. Początek dobry. Dawaj jeszcze byka. Dawaj byka jeszcze. Byka za rogi targamy. O, to może być dobry bonus. Jest byku. Dawaj, dawaj byczka, dawaj byczka jeszcze. Jeszcze byczka, jeszcze byczka, jeszcze byczka, jeszcze byczka! Dawaj tego byczka! Kurwa! Ale dawaj te byki! Jest byku, dobra, dobra jest, dobra jest. To teraz dopiero się zaczyna. Jeszcze podskoczy zaraz nożiczek nam. Jeszcze byka. Gdzie tam kurwa lecisz na koniec? Jest, dobra. Zarycz no! Pyk. Idzie, idzie i bokiem, idzie bokiem. Jest! Będzie dobrze chyba. Kurwa pierdolnie. Uwaga, bo pierdolnie. Nie, nie jest dużo. Tak by bardziej zaryczało. sto czterdzieści. Jest. Ale dobre połączenie teraz, żeby siadło. Dobre połączenie, dobry układ. Dawaj. Jest, kurwa mać. Będzie dobry bonus. Bizon Bonanza win. Wracamy do góry. Będzie chyba pierwszy giveaway dzisiaj. dziewięćset. No i fajnie. <laughs> Ale gdzie mi tu kurwa chodzisz? To nie jest to. Jeden spin jeszcze, sześć i. Dobra, teraz! Jest jastrząb, kurwa! Jest jastrząb! Za jastrzębia ile płaci? siedemset za jastrzębia. dwa siedemset na jastrzębiu.